Elo, elo, cześć, siemanko, z tej strony Paganini i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to kolejny odcinek ze sklepu, ze sklepu 38. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Zapraszam do zostawienia subika, łapki w górę. No i jeszcze mogę wam powiedzieć, że wyczekujcie dzisiaj odcinka z mojej szafki. Wiem, że tam nic takiego nie ma, ale parę osób mnie prosiło, żebym to zrobił, więc nagram, bo i tak nie mam się czym prawie chwalić, więc... No ale to tyle, ale nagram. No i to tyle z mojego początkowego gadania. Zapraszam was do oglądania. Zacznijmy tradycją naszą od wiadomości. W wiadomościach mamy informację o trybie okresowym odjazd centralny. Kończy się. Skocz do centrum i pokaż, co umiesz. Zagraj w tryb okresowy odjazd centralny i zdobądź darmowe nagrody. Jeśli ktoś nie zrobił, to macie jeszcze jeden dzień do skończenia tego, jeden dzień, tam parę godzin. Te deskolorki są takie, nie wiem, czy ja ich osobiście nie będę używał. Mamy jeszcze informację o dzisiejszym sklepie, jakim jest Sięgnij po złoto. Zestaw ataku na bramkę powrócił do sklepu. Dostępny jest również strój Śmiała Szermierka. Mamy także zestaw pod tablicą kończy się, zgarnij mnóstwo punktów i zestaw pod tablicą dostępny w sklepie. Zdobądź nowe style dzięki wyzwaniom trybu kreatywnego. To tyle z wiadomości. Z wiadomości nie tylko o dzisiejszym sklepie, ale także z wiadomości ze świata Fortnite i przejdźmy do sklepu. Tak wygląda dzisiejszy sklep. Troszkę przepełniony, ale niech będzie. Mamy śmiałą szermierkę, czyli panią od kapitana z 8 sezonu. Jak widać, ma dwa style. To jest po prostu pani od kapitana, tak jak już to mówiłem, z karnetu za pierwszy level sezonu 8. Bardzo fajny skin, tak samo ma fajny plecak, więc osobiście ja każdemu polecam. Mamy jeszcze do tego krzemieniołom. Ten kilof taki bardzo, bardzo średni, ale jeżeli komuś się podoba, to może sobie go kupić. To był zestaw Wilki Morskie. Przejdźmy do zestawu pod tablicą. Mamy w nim cztery style do clutch. Taki, taki, taki. Więc tak wyglądają te clutch w czterech stylach. Mamy jeszcze grinda w czterech stylach. Tak wygląda grind za zagranie w trzech dowolne gry w trybie kreatywnym. Zmienić kolor 100 pól w trybie kreatywnym i ukończyć wszystkie wyzwania stylu. A ten ma takie wyzwania: zbierz co najmniej 100 monet w trakcie 3 gier w trybie kreatywnym, zagraj w 3 dowolne gry w trybie kreatywnym i ukończ wszystkie wyzwania stylu.
Tak się prezentuje zestaw pod tablicą. Nawet spoko, oczywiście są tu jeszcze wyzwania, ale fajny zestaw za jedynie 1800 fałdolców. To był zestaw pod tablicą. Przejdźmy jeszcze do naszych spoconych piłkarek. Mamy taką piłkarkę, taką piłkarkę, taką piłkarkę i taką piłkarkę. I mamy jeszcze takiego piłkarza, takiego piłkarza, takiego piłkarza i takiego piłkarza. Do tego jeszcze mamy pierwszoligowy piłkarz, czyli zbierak, Wuwuzela reaktywny zbierak i atak na bramkę lotnie. To był zestaw atak na bramkę i wyróżnione przedmioty. Przejdźmy do przedmiotów dnia. Mamy Hipernowo, jeden z najbrzydszych skinów, który wyszedł w Fortnite. Osobiście mi się nie podoba. Mamy jeszcze latający karp, lotnia nawet spoko, fajna, polecam każdemu. Mamy Flexa z zestawu pod tablicą. Mamy kosza, też z zestawu pod tablicą. Mamy sierpoki. Spróbuj zbiorów przy pomocy sierpokija, w połowie sierp, w połowie kij, a w całości sierpoki. Tak się prezentuje sierpoki, nawet spoko. I mamy szybką piłkę. Ci naszą baseballistkę do 3 razy sztuka. Dziękuję za oglądanie, to był sklep. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Zapraszam do zostawienia subika, łapki w górę. No i mówił do Was Paganini. Elo, elo.